Poniedziałek, 14 kwietnia, Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie maszerowali w imię miłości oraz szczypiorniści w półfinale Mistrzostw Polski. W Niedzielę Palmową ulicami Legnicy przeszedł szósty Marsz dla Życia i Rodziny. W marszu wraz z młodzieżą udział wzięli biskup legnicki Stefan Cichy i biskup pomocniczy Marek Mendyk. W tegorocznym marszu udział wzięło 4000 osób, które pomaszerowały pod hasłem Wierzymy miłości. Uczestnicy chcieli zamanifestować prawdę o wartości życia każdego człowieka.
I chcieliśmy też w nawiązaniu do hasła tegorocznego roku kościelnego, czyli wierzę w Syna Bożego. Tak, wiadomo, że Syn Boży jest miłością od Boga Ojca, który został nam dany na świat, dlatego nasze hasło Wierzymy miłości jest też w nawiązaniu takim, że wierzę w Syna Bożego, czyli wierzę miłości, tak? Wierzę w miłość i tą miłość też chcemy przekazać poprzez to, że pozwalamy, to znaczy modlimy się o to, żeby dzieci też przychodziły na świat, tak? I to jest głównym też wydarzeniem tego marszu.
W marszu udział wzięła spora część młodzieży, nie tylko z Legnicy.
No, przede wszystkim dlatego, że jestem za życiem. No, jestem młodym człowiekiem, a teraz myślę, że podupadły trochę wartości. No, jestem tutaj, żeby pokazać też swoją wiarę, ale przede wszystkim swoje przekonania.
Też wiele osób można tutaj spotkać, ze spotkania młodych na przykład lub właśnie z takich spotkań. Wielu znajomych tutaj mamy też. Fajnie tutaj spędzić czas, iść też na mszę świętą.
Czyli okazja też do poznania nowych ludzi, do zobaczenia się z tymi, z którymi już się gdzieś tam znacie.
Tak. Tak, dokładnie.
Biskup legnicki Stefan Cichy nie ukrywał, że cieszy go tak duża liczba zgromadzonej młodzieży.
Młodzież jest nadzieją Kościoła. Przypominał nam wielokrotnie błogosławiony Paweł II. Powiedział, że jest także nadzieją papieża. Ja też mówię, młodzież jest nadzieją Kościoła diecezjalnego, każdego biskupa i dlatego się cieszę, że ta młodzież przychodzi, by razem z dorosłymi świadczyć o obronie życia ludzkiego. Od narodzenia, od poczęcia do naturalnej śmierci.
Marsz dla Życia rządzi się swoimi prawami, nie tylko duchowymi, ale również organizacyjnymi.
Jesteśmy tutaj wszyscy, żeby służyć i nie wyobrażam sobie sytuacji, że idą dwie osoby w koszulkach obok siebie i rozmawiają. To jest 40 minut marszu, wytrzymacie bez gadania. Chciałbym, żebyście się tak mniej więcej 50-100 metrów od siebie, nie?
Tam będzie taki moment za McDonaldem, że kończą się barierki po lewej stronie, po tej stronie. I trzeba będzie tam uważać na samochody. No oczywiście nikt pod samochód nie będzie się pchał, ale też patrzcie, czy nikt gdzieś tam nie wystaje, nie wyskakują, nie wygłupiają się, nie? Zwracajcie uwagę, oni mają się was słuchać, to chyba nawet w tych całych, o, jest napisane, że mają się nas słuchać, nie? Oczywiście, no jakby nie patrzeć, bezpieczeństwo jest najważniejsze, nie ma co samych, znaczy inaczej, warto narażać samych siebie, ale dbając o siebie, bo wiadomo, strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak?
Na szczęście wszyscy bezpiecznie dotarli na metę. Marsz zakończył się koncertem pod tytułem Wierzymy Miłości. Zaśpiewała młodzież, która wcześniej wzięła udział w specjalnych warsztatach muzycznych, a także uczniowie zespołu szkół muzycznych w Legnicy oraz soliści. 40-osobową orkiestrę i 100-osobowy chór poprowadzili Hubert Kowalski i Paweł Bębenek. W niedzielny wieczór doszło do groźnego wypadku samochodu i autobusu miejskiego na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Alei Rzeczpospolitej. W zderzeniu ucierpiało 5 osób.
W wyniku tego zdarzenia 5 osób trafiło do legnickiego szpitala. Ze wstępnych ustaleń wynika, że to kierujący Fordem Mondeo nie zachował należytej ostrożności i zderzył się około 22 z autobusem linii 15 jadącym w kierunku Piekar. Działania strażaków polegały na wyciągnięciu poszkodowanego z zakleszczonego samochodu osobowego oraz neutralizacja płynów na jezdni. Kierowca Forda doznał poważnych obrażeń ciała, natomiast 4 osoby po badaniach wypuszczono do domu. Policja wyjaśni w swoim postępowaniu dokładne przyczyny zdarzenia.
W sobotę w Kunicach odbyło się sprzątanie Jeziora Kunickiego. W akcji udział wzięli strażacy z Legnicy, Głogowa, Okręgowa Straż Rybacka w Legnicy oraz pracownicy KGHM-u. Płetwonurkowie wydobyli z dna jeziora sporo złomu, opon, butelek, okulary, a nawet nóż. W ramach Tygodnia Czystości Wód pracownicy KGHM Polska Miedź zorganizowali sprzątanie jeziora w Kunicach. W akcji udział wzięło kilkadziesiąt osób.
Nie oczekiwałem, że aż tyle grup będzie, ponieważ przyjechała też grupa ratownictwa wodnego z Głogowa, więc to się ceni. Jest dużo osób, które chcą jeszcze coś dobrego zrobić i komuś pomóc.
To koledzy, no zaczynamy.
Podczas sobotniego sprzątania nie zabrakło koła SUM działającego przy Hucie Miedzi Legnica. Jego członkowie sprzątali nie tylko brzeg jeziora, ale również okolice.
Dzisiaj członkowie koła SUM będą sprzątać brzeg jeziora. Ustawiliśmy tak tu w całej akcji, że my bierzemy stronę brzegu i tuż przy brzegu, natomiast resztę zajmują się koledzy, którzy mają poważniejsze zadanie, to jest czyszczenie dna jeziora.
No i przystępujemy zaraz do akcji i będziemy działać.
Dno sprzątali wyszkoleni płetwonurkowie z Legnicy i Głogowa oraz oddział ratownictwa górniczego KGHM Polska Miedź Lubin. Nurkowanie w naszych jeziorach wcale nie jest łatwe.
Nawet jak się wydaje nam, że z powierzchni, tak dla osób, które pływają, że ta woda jest czysta, to jak się zanurzy, to pochłanianie światła w takim zbiorniku jest bardzo duże. Teraz jeszcze jest dobry okres, kiedy jeszcze nie ma zakwitu tak zwanego w wodzie. Ale kiedy na przykład w lecie kwitnie ta woda, to ta woda ma widoczność czasem 20-30 cm, więc tak naprawdę poszukiwanie czegokolwiek, my prowadzimy działania niestety często poszukiwawcze z zakresu ratowania ludzi, tak? Czasami ratujemy ludzi, przyjeżdżamy alarmowo i już niestety wydobywamy zwłoki, a czasami musimy poszukiwać po kilku dniach, bo takie sytuacje się zdarzają. Więc często się to odbywa po prostu na zasadzie takiej, że musimy to fizycznie po prostu dno przeorać metr po metrze.
W poszukiwaniach pomaga również sprzęt, który strażacy mają na łodzi, a także specjalna mapa Jeziora Kunickiego, na której widać głębokość zbiornika.
Pokazujemy akurat w miejscu, w którym my jesteśmy i możemy pokazać, widzimy, jaka głębokość jest w danym miejscu. Tak? Akurat obecnie, jak przybliżymy sobie, widzimy, że w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, jest około 9 metrów, tak? Około 6 metrów. I jak będziemy sobie płynąć, to widzimy w każdym miejscu, jaka jest głębokość.
Ten sonar pozwala zlokalizować między innymi w zeszłym roku na przykład podczas ćwiczeń na bliskim żwirowni na przykład samochód, który 2 lata temu ktoś utopił. Więc no, są takie różne zdarzenia, które często bardzo przy działaniach nam ten sprzęt pomaga. No, jeżeli nie sprzętem, to później musimy fizycznie nurkami przeszukiwać o dno.
Niekiedy jednak sprzęt wcale nie pomaga, a z naturą trzeba się zmierzyć w bardziej tradycyjny sposób.
Czy pan się spodziewał, że tak będzie wyglądało dzisiejsze sprzątanie jeziora?
Nie, proszę pani, nie spodziewałem się, to wszystko przez tego pana, który jest za panią.
Podczas takiego sprzątania można wyłowić z dna jeziora bardzo ciekawe rzeczy.
Nawet znaleźliśmy sedes. O. Z takich ciekawostek. Kolega fajną porcelanę znalazł. Nie wiem, jak tam później, bo tam dawali do analizy. Być może to jakieś tam historyczne takie znalezisko.
Pamiętajmy, że to, ile śmieci znajduje się na dnie jeziora, nie tylko tego zależy od nas samych. Miedź Legnica przegrała na wyjeździe z drużyną Górnika Łęczna 0-2 po bramkach Tomasza Nowaka oraz Arkadiusza Woźniaka. Legniczanie zajmują obecnie 11. miejsce w tabeli pierwszej ligi z 30 punktami na koncie. Kolejne spotkanie rozegrają 19 kwietnia na stadionie Pszorła Białego z Arką Gdynia.
W Muzeum Miedzi zagościła Wielkanoc. To wszystko za sprawą przedszkolaków, które oprócz wyjątkowych prac przygotowały świąteczne przedstawienie. Tym razem w Muzeum Miedzi gościły przedszkolaki z miejskiego przedszkola nr 18.
Tematyką prac była okazja Świąt Wielkanocnych, ale prace były dowolne. Można było zrobić pracę przestrzenną, namalować, powycinać, wydziergać. Właściwie nie było ograniczeń. Tutaj bardzo pomogli nam też rodzice, nauczycielki w grupach, począwszy od trzylatków do sześciolatków. Wszyscy zwarcie pracowali przez 2 tygodnie. I naprawdę dużo pracy nas to kosztowało, ale jest bardzo piękny efekt, jesteśmy dumni.
Dzieci oprócz indywidualnych prac przygotowały prace zbiorowe. Chętnie wzięły również udział w świątecznym przedstawieniu.
Lubię występować. Dzisiaj występowaliśmy w muzeum.
Fajnie było?
Fajnie.
Duża publiczność, to stresowałeś się trochę?
Nie, nie stresowałam się, ale było super.
A kogo, powiedz, ty grałeś? Za kogo ty jesteś przebrany?
Za kurczaczka.
A ty lubisz święta wielkanocne?
Lubię.
Laura, powiedz, co to za przedstawienie? Z jakiej okazji dzisiaj?
Z okazji Świąt Wielkanocnych.
Fajnie, stresowałaś się?
No trochę.
Trochę. A co robiłaś? Śpiewałaś czy mówiłaś wierszyk?
Mówiłam wierszyk.
Taki wielkanocny?
Tak.
A ty lubisz Wielkanoc?
Lubię.
No dlaczego?
No bo można iść do kościoła święcić jajeczka.
Święcisz i co tam wkładasz do tego koszyczka?
Jajeczka, chlebek, kiełbaskę.
No to myślę, że bardzo fajna sprawa jest, że dzieci kontynuują te zwyczaje, tradycje polskie już w przedszkolu. Bardzo fajne przedszkole i bardzo fajne dzieci.
Dzięki maluchom i ich pracom mogliśmy wszyscy poczuć świąteczny klimat. Legniczanie zdominowali rywali w ćwierćfinałowym turnieju Mistrzostw Polski i awansowali dalej. W hali przy Wierzyńskiego kibice mieli okazję obejrzeć młodzieżowy handball w doskonałym wykonaniu.
W pierwszym meczu gracze siódemki pokonali Pałac Młodzieży Tarnów 32-28. W drugiej połowie w szeregi naszych szczypiornistów wkradła się odrobina rozprężenia, jednak dowieźli przewagę do końca meczu.
Robiliśmy to, co do nas należy, gramy swoje i trener nam tak zawsze powtarza, to jest jego duża zasługa. Po prostu tak nas wytrenował, że jesteśmy w stanie wygrać ze wszystkimi. Nie potrafimy jeszcze grać przeciwko obronie 4-2, aczkolwiek się uczymy cały czas i myślę, że będziemy osiągali sukcesy.
W kolejnych spotkaniach siódemka grała już bardziej konsekwentnie i zwyciężyła kolejno Wiktorię Tomaszów Mazowiecki 38-22 oraz Iskrę Bydgoszcz 42-17.
Chłopcy wiedzieli, jaka jest stawka tego meczu. Wiedzieli, że w przypadku zwycięstwa mamy Chyba już zapewniony awans do półfinałów Mistrzostw Polski. Bardzo się zmobilizowali, bardzo chcieli. No i to wszystko wyszło.
Najlepszym strzelcem naszego zespołu został Bartłomiej Łyczko, który w trzech meczach pokonywał bramkarzy rywali 26 razy. Siódemka awansowała do grona 16 najlepszych drużyn naszego kraju i w maju zagra w turnieju półfinałowym, który również zostanie rozegrany w Legnicy.
W piątkowy wieczór muzycy uczestniczący w jam session w Akademiku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej oddali hołd Krzysztofowi Komedzie. Publiczność miała niebywałą okazję, by wysłuchać doskonale wykonanych utworów aranżowanych na styl tej legendy polskiego jazzu.
Krzysztof Komeda to kompozytor i pianista, twórca znanych na całym świecie standardów jazzowych oraz muzyki filmowej.
Ciekawostką jest to, że ten człowiek nigdy nie był muzykiem, to jest lekarz, który komponował tą muzykę jazzową. Oczywiście to są już troszeczkę zamierzchłe czasy, bo to są przede wszystkim lata 60. No ale staraliśmy się tutaj też właśnie urozmaicić te nasze spotkania dżemowe o tą muzykę polskiego kompozytora.
Był to pierwszy występ z serii dedykowanej znanym jazzmenom.
Staramy się cały czas jakąś tematykę wprowadzać i na przyszły jam session, który jest zaplanowany na 16 maja, zagramy z Big Bandem Legnickim, z Big Bandem Benny Band. Nie jest to Big Band Legnicki, może tak powiem, ale pod batutą Benedykta Ksiądzyny i tam zagramy większość utworów zaaranżowanych i to będą utwory takich tradycjonalistów jazzowych.
Publiczność była wręcz zachwycona kompozycjami wykonywanymi w czasie koncertu.
Bogactwa krajów trzeciego świata zaprezentowali swoim rówieśnikom uczniowie klasy drugiej A niepublicznego gimnazjum Aslan w Głogowie. Praca nad projektem trwała 3 miesiące.
Uczniowie przygotowali prezentację na temat gospodarki i kultury Nepalu, Brazylii, Kambodży i Indii.
Europejskich kolonizatorów do Brazylii. To jest układ gwiazd z dnia 15 listopada 1889 roku. Jest to dzień, kiedy Brazylia stała Federacyjną Republiką.
Przygotowuję ciekawostki i właśnie strój indyjski i to, jak one, bo na przykład jest cały ceremoniał tego, jak one się ubierają, jest to 16 takich różnych ornamentów i mnie to najbardziej ciekawiło, jak one, że dla nas to jest strasznie trudne upiąć się tak, a one to robią codziennie i to jest takie niesamowite wręcz.
Magda zajęła się ciekawostkami związanymi z kulturą Nepalu.
Troje mężczyzn żeni się z jedną kobietą, żeby nie dzielić między siebie ziemi. I różne takie zachowania, które dla nas są takie niesamowite, są bardzo ciekawe.
Zajmuję się karnawałem i bardzo ciężko było znaleźć strój, bo nikt w Polsce takiego nie posiada, więc trzeba było go ściągać z Warszawy. No i jeszcze będę tańczyć sambę.
Uczyłaś się specjalnie tej samby na tę okazję?
No ciężko było, ale się nauczyłam.
To jest pierwsza nasza klasa gimnazjalna, która prezentuje projekt, bo jesteśmy młodą szkołą, w związku z tym po raz pierwszy jak gdyby to przechodzimy. No ale ja nie sądziłam, że to będzie z takim rozmachem zrobione. Oni od października nad tym pracowali. Już emocjonujące był samo wymyślanie tematu projektu. Bardzo ambitnie do tego podeszli, wybrali kraje, które rzadko kiedy są prezentowane.
Żeby większość też się zainteresowała takimi tematami niecodziennymi.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.